Już za chwilę. Zbliżenia, twój regionalny serwis informacyjny.
Jarosław Lewandowski, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Zbliżeń. Pierwsza w Europie, druga na świecie. 3 maja 1791 roku polski Sejm przyjął konstytucję. Kształtowała ona ustrój Rzeczpospolitej zaledwie przez kilkanaście miesięcy, ale stała się niedoścignionym wzorem i symbolem marzeń o niezawisłości państwa i wolności jego obywateli. Podczas dzisiejszych obchodów przypominano ideały, które przyświecały uchwaleniu majowej konstytucji.
Wiwat 3 maja rozbrzmiewało dziś na Starym Rynku w Bydgoszczy, a biało-czerwone flagi powiewały w dłoniach bydgoszczan. To dla wielu jedno z najważniejszych państwowych świąt.
Zawsze na każde. Dzisiaj nawet sama sobie zrobiłam kokardki, choć moja koleżance zaraz też zrobiłam. A jak przyszłam na rynek, panie wręczyły mi chorągiewkę, byłam cała szczęśliwa.
W patriotycznym duchu została odprawiona msza święta, którą koncelebrował ordynariusz diecezji bydgoskiej biskup Jan Tyrawa.
Po 225 latach możemy powiedzieć, że mimo zmiennych warunków trzeba nam mierzyć się z tymi samymi problemami, problemami dobra i zła.
Konstytucja 3 maja wyznaczyła prawa, obowiązki i główne wartości, wśród nich wolność oraz dobro wspólne. Jej przesłanie, jak podkreślali wszyscy obecni na uroczystościach, jest aktualne do dziś.
Czy naprawdę jesteśmy mądrzejsi? Czy naprawdę potrafimy wyciągać wnioski z przeszłości? Czy partykularne interesy pewnych grup zawodowych i grup nacisku, często o ponadnarodowym charakterze, nie biorą nadal góry nad interesem ojczyzny?
Pamiętajmy, że w chwilach zamętu, konfliktu postaw i splątania interesów najwłaściwsze jest kierowanie się interesem wspólnoty, trzymanie się zasad i przestrzegania praw dla tej wspólnoty ustanowionych.
Po raz pierwszy od 1990 roku mamy w Polsce poważny kryzys konstytucyjny. Nie służy on Polsce ani Polakom. Jako kraj byliśmy do niedawna stawiani na arenie międzynarodowej za wzór w budowaniu fundamentów demokracji. Dziś tak nie jest.
Władze miasta rozdały bydgoszczanom egzemplarze aktualnie obowiązującej konstytucji. Uroczystości zakończył koncert pieśni patriotycznych.
Msza święta w intencji ojczyzny na rynku staromiejskim w Toruniu zgromadziła tłumy mieszkańców. Ordynariusz diecezji toruńskiej ksiądz biskup Andrzej Suski zwrócił uwagę, że 3 maja to także uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski.
3 maja należy do Polski wolnej, do naszej ojczyzny. A bez ojczyzny, każdy dobrze to wie, jest się cudzoziemcem, bez ojczyzny jest się tułaczem, poza ojczyzną jest się po prostu banitą.
Podczas uroczystości wicewojewoda kujawsko-pomorski przypomniał, że polski naród przetrwał dzięki woli walki o wolność.
Stało się to także dzięki Konstytucji 3 maja, w której znajdowaliśmy oparcie, choć jej blask próbowano w przeszłości przysłonić i umniejszyć.
Ojczyzna to wciąż zbiorowy obowiązek, a wolność wciąż jest wyzwaniem, podkreślał marszałek województwa.
Życzmy sobie, aby święto Konstytucji 3 maja było dla nas wszystkich dniem, kiedy jako Polacy możemy poczuć, że jesteśmy wspólnotą nieobojętnych dla siebie ludzi.
O zgodę i wzajemną życzliwość apelował prezydent Torunia.
Ufamy, że wielkie marzenie autorów Konstytucji Majowej nigdy nie zgasło i że Toruń jest jednym z tych miejsc, w których polskie sprawy publiczne mają się dobrze i będą miały się dobrze.
W tym szczególnym dniu pamiętano także o majowych wydarzeniach sprzed 35 lat. Wówczas kilka tysięcy osób protestowało na bulwarze i ulicach Starego Miasta. Manifestujący przeciwko działaniom ówczesnej władzy zostali rozpędzeni przez ZOMO i aresztowani. Pod tablicą upamiętniającą te wydarzenia złożono wiązanki kwiatów.
We Włocławku tegoroczne miejskie obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja odbyły się w Bazylice Katedralnej Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Wzięli w nich udział mieszkańcy, przedstawiciele służb mundurowych, organizacje kombatanckie, uczniowie, a także przedstawiciele władz samorządowych. Uroczystości rozpoczęła zbiórka przed bazyliką, podczas której odegrano hymn Polski. Jak podkreślili radni, to ważne święto, ponieważ konstytucja łączy, a nie dzieli.
Jest to przecież ważny rangą dokument w skali każdego kraju. Konstytucja, czyli zespół tych najważniejszych przepisów prawnych, do których muszą odnosić się wszystkie ustawy.
Po odegraniu hymnu wszyscy zebrani udali się do świątyni, gdzie odprawiono mszę świętą w intencji ojczyzny. Po raz pierwszy od lat uroczystość w bazylice była jedynym punktem obchodów święta we Włocławku.
Twierdza Grudziądz bez tajemnic. W tym roku mija 240 lat od rozpoczęcia budowy największej pruskiej twierdzy, Grudziądzkiej Cytadeli. Okazją do zwiedzenia fortecy był dzień otwarty, z którego skorzystało ponad 5000 miłośników historii i militariów.
Pokazy walk, wystawa broni, występy muzyczne. Na mieszkańców i turystów, którzy wybrali się do Cytadeli Twierdzy Grudziądz, czekała moc atrakcji. Dzień otwarty, który przypada tylko dwa razy do roku, daje możliwość swobodnego zwiedzania fortecy. W innych dniach konieczne jest uzyskanie zgody władz wojskowych. Dla fanów historii przygotowano pokaz grupy rekonstrukcji historycznej, a także wystawę uzbrojenia. Imprezie towarzyszyły też koncerty. Cytadela jest centralnym punktem twierdzy Grudziądz na szlaku fortyfikacji Dolnej Wisły. Jej budowę rozpoczęto 240 lat temu z rozkazu króla Prus Fryderyka II. Twierdza Grudziądz miała osłaniać miasto i strategiczny most na Wiśle w przypadku ataku wroga. No niestety długi weekend dobiega końca. Rozpoczęły się zatem powroty z majowego wypoczynku. Na bramkach zjazdowych z płatnego odcinka autostrady A1 w kierunku Łodzi już od wczesnego popołudnia tworzyły się korki. A informacje o sytuacji na regionalnych drogach zebrała dla Państwa Aleksandra Ciekot.
Sytuacja w Nowej Wsi pod Toruniem nomen omen podbramkowa. Pogoda sprzyjała podróżom, dlatego większość Polaków wybrała właśnie wypoczynek nad morzem. Pierwsze korki w tym miejscu na bramkach wjazdowych na ten północny, płatny odcinek autostrady A1 w kierunku Gdańska tworzyły się już w piątkowy wieczór. Dziś niektórzy z kierowców w podróż powrotną wybrali się już około południa, a pierwsze korki w tym miejscu na bramkach tym razem zjazdowych tu w Nowej Wsi pod Toruniem tworzyły się już około godziny 14. Korek ma już kilka kilometrów i kierowcy muszą uzbroić się w cierpliwość, bo by zapłacić za przejazd autostradą, trzeba czekać w tym kilkukilometrowym korku od kilkunastu do kilkudziesięciu minut. Na policyjne statystyki, jak wyglądał ten majowy weekend na kujawsko-pomorskich drogach, trzeba jeszcze zaczekać, ale pierwsze podsumowania już są. Tylko w Toruniu funkcjonariusze drogówki interweniowali blisko 350 razy, zatrzymano 87 dowodów rejestracyjnych i 10 nietrzeźwych kierowców. Policja niezmiennie apeluje więc o ostrożność i rozwagę na drodze, tak by powrót do domu był przede wszystkim bezpieczny.
I my też przyłączamy się do tego apelu. Kolejne tematy. Bydgoski Festiwal Operowy przekroczył półmetek. Wczoraj wieczorem publiczność obejrzała Jenufę, czeską operę narodową wystawioną przez Zespół Teatru Narodowego w Brnie, pierwszego zagranicznego gościa tegorocznego festiwalu. Arcydzieło Leosza Janaczka w wykonaniu artystów czeskich zyskało duże uznanie widzów.
Powstała w 1904 roku Jenufa zapewniła jej twórcy Leoszowi Janaczkowi pozycję jednego z najwybitniejszych kompozytorów XX wieku i najodważniejszych. W operze nie brakuje bowiem wielu drażliwych kwestii, takich jak nieślubne dziecko, zdrada czy dzieciobójstwo na morawskiej wsi. Dzieło w reżyserii Martina Glasera zaskakiwało napięciem i dramatyzmem wielu scen.
Pro mě jako režiséra to byla obrovská výzva přinést současnou moderní interpretaci Janáčkovy Její pastorky a v tomhle to krásné, to samé velké vážně, hluboký lidský příběh za odpuštění.
Dla mnie jako reżysera Jenufa była wielkim wyzwaniem. Chciałem zaproponować publiczności współczesną wersję tak dobrze znanej, znakomitej opery pełnej piękna, ale też głębokiego ludzkiego dramatu. Tytułowa partia Jenufy, uwiedzionej i porzuconej dziewczyny, której nieślubne dziecko zostaje utopione przez macochę, to wymarzona rola każdej śpiewaczki i pod względem wokalnym, i dramatycznym.
Začátek je liričtější a samozřejmě ta bolest a to zklamání samozřejmě má dramatické části, dramatické partie.
W tej roli trzeba pokazać i liryzm Jenufy, i jej wielką boleść po odejściu ukochanego, a potem po stracie dziecka. To naprawdę wielka i dramatyczna partia. Janaczek nad swoją operą pracował aż 10 lat. Dzieło swoją siłę emocjonalną zawdzięcza przede wszystkim potężnej muzyce, oddającej dramat bohaterów zamkniętej wiejskiej społeczności. To nie jest opera, w której chodzi tylko o piękne melodie, ładne sceny czy folklor.
Tato opera má vlastně ještě pořád všechno. Je to
Ona ma wielką siłę dramatyczną, posiada coś z włoskiego belkanta, ale ma w sobie wielką ekspresję charakterystyczną dla dzieł Janaczka.
opera, která stojí tak jako na hranici takového toho belkantového verismu a už té janáčkovské expresivity, která už je vlastně hudbou 20. století.
Jenufa Janaczka w Polsce należy do bardzo rzadko wystawianych oper. Bydgoski Festiwal Operowy dał więc widzom szansę poznania arcydzieła nie tylko opery czeskiej. Bydgoszcz, Urszula Guźlecka.
A studio festiwalowe po zbliżeniach o 18:50 polecam Państwu. To perła ostromeckich pałaców, kolekcja fortepianów i pianin ze zbiorów Andrzeja Szwalbego jest jedną z największych w kraju. Kilkadziesiąt instrumentów zbudowanych w ostatnich 200 latach zostało zaprezentowanych w nowej odsłonie. Można je podziwiać w Starym Pałacu, na stronie internetowej oraz w przepięknym, opublikowanym właśnie wydawnictwie.
Nowa odsłona jest przede wszystkim wzbogacona fortepianami, które do tej pory były ukryte. Wyciągnęliśmy z naszej przechowalni na światło dzienne. Zostały one już zaprezentowane na portalu internetowym Fortepiany Polskie, a w Starym Pałacu po prostu zyskały nowe życie. Są w przepięknej aranżacji, otoczone rzeźbami, obrazami. W przepiękny sposób wyeksponowane jest pianino buduarowe, a takie są tylko dwa na świecie, w tym jedno u nas. Jest zupełnie inny klimat. Katalog, który pierwszy raz pokazuje w ten sposób tę kolekcję i myślę, że to będzie wydawnictwo, które już do końca istnienia tego pałacu i tej kolekcji będzie wiodącym wydawnictwem.
Wszystkie są fantastyczne, reprezentują z jednej strony polski przemysł muzyczny, a z drugiej także europejski, nawet amerykański jest jeden, a z trzeciej strony one reprezentują zainteresowania muzyczne społeczeństwa polskiego, bo one były w domach Polaków i na nich grano przy różnych okazjach, czy dla przyjemności, czy na takich domowych koncertach.
A teraz trochę adrenaliny. Ta dyscyplina przyciąga do Bydgoszczy nie tylko samych uczestników, ale również widzów spragnionych mocnych i widowiskowych wrażeń. Dobiegły końca trzecie Mistrzostwa Świata w przechodzeniu przez rzekę. Po raz trzeci z rzędu zwyciężył Czech Dany Mensik.
Big relief.
Czuję dużą ulgę. W tym roku było mi najciężej jak do tej pory. To dlatego, że czułem dużą presję w związku z tym, że wygrałem w poprzednich edycjach i miałem wobec siebie spore oczekiwania. Ludzie są tutaj wspaniali. Widać było, jak bardzo podobało im się nasze show i że z przyjemnością brali w nim udział i dopingowali nas. Bardzo się cieszę, że mogę tu być.
Niesamowite. Długi weekend majowy to także inne ciekawe wydarzenia sportowe. W Grudziądzu na przykład zakończył się czwarty i zarazem ostatni etap międzynarodowego wyścigu kolarskiego juniorów. W wyścigu wystartowały 33 zespoły kolarskie, z czego aż 23 to ekipy zagraniczne. Łącznie na terenie województwa ścigało się prawie 200 kolarzy. Trasa składała się z czterech etapów. Pierwszy z nich miał miejsce w Jabłonowie Pomorskim. Następnie uczestnicy przenieśli się do Świecia. Stamtąd pojechali do Płużnicy na start trzeciego etapu, który zakończył się w Lisewie. Ostatni odcinek to trasa na terenie Grudziądza. Tutaj najszybszy był Bartosz Rudyk ze Stali Grudziądz. Tuż za nim na metę dotarł Filip Maciejuk z klubu SMS Żyrardów. Trzecie miejsce zajął Finn Antti Jussi Juntunen. W klasyfikacji generalnej całego wyścigu najlepszy był Dawid Czubak z KTK Kalisz. Oczywiście gratulujemy. Teraz to wszystkie informacje. Za chwilę prognoza pogody. My spotkamy się ponownie o 21:45. Do zobaczenia.